Dzień dobry wszystkim, witam Was. Właśnie nabyłem Grindala tak zwanego, czyli doniczkowca i sprawdzam, co z tego wyniknie, czy się uda założyć hodowlę, czy jest to wystarczające na to, żeby założyć nową hodowlę Grindala. Chciałem Wam pokazać, jak to się robi. Już kiedyś to robiłem. Generalnie jest to dosyć banalne. Potrzebujemy do tego porcję taką właśnie porcję taką startową. O, coś tu jest, coś tutaj mamy. Zaraz tutaj to odbezpieczymy i zobaczymy, jak to wygląda. No, gdzieś tam w tej odrobinie ziemi jakieś robaczki są. O, ruszają się. No to elegancko przygotuję w takim razie. Ziemia, uniwersalna ziemia zwykła. Odrobinę ziemi. Po prostu do pojemnika. Wrzucimy trochę ziemi do pojemnika. To dużo nie trzeba tej ziemi wkładać do pojemnika. Dosłownie jakiś, myślę, że z 2 cm, maksymalnie 3 cm to wystarczy.
No, mniej więcej tyle. To będzie ok. Do tego tam porcję. Siu, zrzucamy. I teraz po prostu rozprowadzamy go tak o. Tu potrzebne będzie trochę zwilżenie tego. No i dodam do tego jakiś pokarm. Powinien być taki bardziej mięsny. Może to być plasterek paszteciku jakiegoś, <clears throat> pasztet, albo można dać karmę dla psów, karmę dla kotów, te chrupki. I na taki pojemnik to 4-5 takich chrupek małych wystarczająco jest. I po prostu do lodówki albo do chłodnego miejsca w miarę ciemnego i czekamy. Zraszamy delikatnie wodą i czekamy mniej więcej kilka, około tydzień, może 2 tygodnie już powinny być większe gromady, bo tu widać, popatrzcie, trochę tego tutaj jest. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczyska. Zobaczymy, za jakiś czas zaglądniemy do hodowli po włożeniu tych kilku chrupek, że tak powiem. Sprawdzę za kilka dni, co się tutaj dzieje.